Drodzy czytelnicy, drodzy internauci, nasz lutowy magazyn jest już pewnie u Was w Waszych domach albo jest w drodze. Na okładce znajdziecie nasz odpicowany Ursus, prawie, prawie gotowy. Bardzo zachęcam Was do udziału w naszym konkursie, bo ten odpicowany Ursus mozolną pracą naszego kolegi może być Wasz. Trzeba mieć tylko trochę szczęścia i wygrać go. Konkurs ten nasz trwa do końca marca, a zatem bardzo, bardzo zachęcam. Zachęcam oczywiście też do lektury naszego lutowego wydania, a w nim sporo ciekawych tematów. Rozmawiam z Wiktorem Szmulewiczem, prezesem Krajowej Rady Izb Rolniczych, o tym, co przynosi wspólna polityka rolna, jakie mamy wyobrażenia dotyczące krajowych planów strategicznych, o tym, jak powinniśmy kształtować tą przyszłość. O tym także przeczytacie w materiale Krajowy Plan Strategiczny, jaki Polska ma swój pomysł na wspólną politykę rolną, jakie są założenia także Ministerstwa Rolnictwa. Rynki na początku tego roku były niezwykle interesujące. Sporo się działo, były to dni pełne emocji. Wiemy też, że te emocje przekładają się na decyzje, a te decyzje wcale nie są łatwe. Przeczytajcie sami chociażby materiał o tym, że kukurydza ma jeszcze potencjał na podwyżki. W naszym dziale uprawy przekazujemy bardzo, bardzo wiele cennych informacji z naszych seminariów uprawowych. Seminaria uprawowe dotyczyły nawożenia, dotyczyły ochrony i pokazujemy, jak poradzić sobie, zwłaszcza w tych wczesnych miesiącach wiosennych, z tymi wszystkimi zabiegami, które nas czekają, jak zaplanować nawożenie azotowe i jak przede wszystkim ocenić zdrowotność waszych plantacji, a wiemy, że w miarę ciepła i wilgotna jesień sprzyjała rozwojowi chorób. Na niektórych polach wręcz może dochodzić do epidemii chorób grzybowych. Z kolei w dziale technika pokazujemy, jaki jest rynek ciągników. Bardzo optymistyczny był ten 2020 rok, bo sprzedaż ciągników była wyższa niż rok wcześniej. W naszym teście pokazujemy, jak wypada rozrzutnik Zeus z firmy Cynkomet. Warto zatem zapoznać się z tymi wynikami. Program specjalny Top Świnie ze sztandarowym tematem dotyczącym aktualnej sytuacji na rynku trzody chlewnej, która jest bardzo, bardzo trudna, bo wiemy, jaka jest presja na nasz rynek wieprzowiny także z zagranicy i w temacie chlewnie, czy już chlewnie pójdą pod młotek, pokazujemy, jakie są nastroje wśród producentów trzody chlewnej, a one zbyt optymistyczne nie są, przynajmniej na ten moment. Wszyscy czekają na to światełko w tunelu. Łubin biały alternatywą dla soi w żywieniu bydła. To jeden z ważniejszych tematów, jakie poruszamy w naszym dodatku Top Bydło. Bardzo, bardzo gorąco zachęcam i producentów mleka, i producentów wołowiny do tego, żeby się zainteresowali tymi tematami, a jednocześnie wszystkich zainteresowanych produkcją bydła opasowego, bydła mięsnego zachęcam do zaprenumerowania naszego dodatku. Nasz pierwszy numer Bydło i opasy, bydło mięsne i opasy właśnie się ukazał i warto, abyście Państwo mieli go, mogli go zamówić i do niego regularnie zaglądali. Oczywiście wszystkich zachęcamy także do tematów w dziale Dom i Rodzina. Jak to może być pięknie wspólnie prowadząc gospodarstwo, wspólnie na nim żyć i dzielić się swoją pasją. Zachęcam zatem bardzo, bardzo serdecznie do lektury. Przy okazji zapraszam Was na nasze webinaria, na nasze spotkania online'owe. Spójrzcie na harmonogram, na program, który jest niezwykle bogaty na najbliższe tygodnie. A zatem do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Bądźcie zdrowi.